Już dziś zamów nową płytę kamerzysty na kamerzysta.store bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj szykuje się super dzień. Naprawdę super dzień. Naprawdę, ale to naprawdę super dzień. Dawaj, dawaj z drugiej strony. Dawaj z drugiej strony. Dawaj z drugiej strony. Dawaj. <laughs> Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Cały, ale to calutki dzień spędzimy w parku trampolin, także... Znaczy, przepraszam Państwa, przez to <laughs> zamieszanie z nim związane po prostu nie jestem w stanie się wysłowić odpowiednio. Tą noc spędzimy w parku trampolin, już jedziemy na wybrane miejsca, ale jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, kliknij tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału, bo właśnie brakuje nam takich zajebistych osób jak ty. Dokładnie, takich zajebistych osób jak ty, mam nadzieję, dlatego, że dołączysz do naszego kanału i klikniesz taki sam czerwony przycisk tam na dole. No to co, jedziemy w trasę! Zapraszam Państwa do oglądania.
Ty jesteś jakiś nienormalny, stary.
Co?
No gówno, co? Co?
No co?
Jesteś posrany, co jestem?
Chcesz, żebym cię nie wrzucił, sam.
Ale byłem gotowy do wyjścia, stary.
Ale sam wpadłeś, sam wpadłeś. Dobra, nieważne, dredziarz, słuchaj.
Co nieważne, ty jesteś nienormalny, jakiś wpieprzył mnie do basenu.
Ja cię pierwszym, ja cię dotknąłem. Nie dotknąłem cię nawet, nawet cię nie dotknąłem. Dobra, dredziarz, jak się czujesz, że całą noc dzisiaj spędzimy w parku trampolin?
Zamknij mordę. Co?
W parku trampolin całą noc spędzimy dzisiaj.
Ja się nie mogę doczekać. W końcu, kurde, poskaczę sobie jak prawdziwa małpeczka i pokażę wam, jak się robi salta.
A ty?
Co?
Jak się czujesz, że spędzimy całą noc w parku trampolin?
Super, ja tam mogę, ja tam zasnę.
A ty nie wyglądasz na zadowolonego. Zresztą ty nigdy nie wyglądasz na zadowolonego.
Ja jestem zawsze zadowolony po prostu, dlatego nie wyglądam na zadowolonego, nie?
Ty jesteś zawsze zamulony. Ty jesteś zawsze zamulony. Zawsze, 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 zawsze.
Nie jestem zamulony, nie jestem zamulony, bo mnie nudzisz, człowieku!
Ej, ale ja nie mam w czym, dredziarz mi dał spodnie, ale się nie zamknę.
Aha. <laughs>
A co, mam w dżinsach skakać?
Dobra, otworzę mu. Dobra, chodź.
Ale no to trzeba było wziąć spodnie.
No ale ty mi to powiedziałeś teraz, tak miałem wziąć.
Dobra już. To ej, ale za dużo nie pokazuj na kanale.
Jak ci powiedziałem to teraz, jak ci powiedziałem to z rana.
No ale to co, miałem się teleportować po te spodnie? No a ty co, patrz.
No to tak będziesz ćwiczyć, no.
A tak, będę w rozpięciu.
Dobra, dopnij się, Boże, nie przesadzaj.
Striptease 50 zł.
Nie nagrywaj go.
Jak ja będę w tym skakał, to pęknę z każdej strony.
Za dużo pokazujesz, za dużo pokazujesz.
Przecież tu w udach jest za ciasne.
Dobra, dawajcie, zbierajcie się i lecimy. Dredziarz, ja widzę, że ty zawsze pierwszy, co? Jak masz jechać na park trampolin?
No kurde, fajnie będzie. Pokażę wam, jak się salta robi w ogóle wam pokażę fajne rzeczy.
Tak? Pokażesz no nam?
Powygłupiamy się troszeczkę, uduszę cię tam w tych gąbkach.
Karinka, cieszysz się, czy nie? Co ty taka nie w humorze dzisiaj?
No jest po ostrym pranku, więc ja też bym był na miejscu trochę lekko poirytowany. Wielka już idzie.
Karinko.
Czemu jesteś smutna?
Karinko kochana, najcudowniejsza.
Bo ją prankowaliśmy przed chwilą ze świnką przecież.
Że co?
Dobra, nieważne, nawet nie widziałaś tego filmu.
A czemu? Ale co się stało? Co ze świnią? Mów mi.
No nic, wszystko w porządku.
A i tak go zobaczę, więc to czemu mi go po prostu nie powiesz, o co chodzi?
No nie powiem. Dobra, ładuj się do auta, lecimy.
Ty dalej nie umiesz uszanować, zadbać nic, wstyd, wstyd.
Co ty tutaj robisz?
Ale co w tym dziwnego? Do kogo? Do kogo?
No do ciebie, no bo teraz to ma moje kochanie siedzieć, a nie ty.
Zawsze, no. Twoje kochanie?
Tak, twoje moje kochanie.
Proszę! Nie ma problemu, tylko pamiętajcie o moim telefonie, bo się tu ładuje.
Jaszczur, wychodź.
Dobrze, Wiolciu, mogę spełnić twoje życzenie, twoją prośbę. Zaraz go zawołam. Jaszczur!
Wiolka cię woła!
Uuu, ze swoim kochanie będziesz siedzieć, tak?
Woła!
Ale a ty jesteś za nim jak ten, jak lwica, jak wąż dziki na pustyni, który...
Jak ty za Karinką, tak?
Dokładnie.
No chyba nie.
No chyba nie.
Ale co ty, Karinka, jakieś sugestie tutaj dziwne dajesz?
<laughs> No bo jesteś żałosny ogólnie.
No bo pranka zrobiłem! Czasami każdemu się zdarzy zrobić pranka.
No przed chwilą mi powiedzieli, co zrobiłeś.
No i dobrze.
Jeszcze bezczelnie powiedziałeś, że ja go zjadłam.
I dobrze. No, a kto zjadł?
A jaszczur by mógł go zjeść szybciej. Ja bym nigdy nie skrzywdziła żadnego zwierzęcia.
Karinka, no nie bądź zła.
Jaszczur już idzie.
Nie dotykaj mnie.
Uuu, Wiolusiu, ha, yeah.
O, dziękuję kochanie, że zająłeś mi miejsce. Jesteś wspaniała. Tak o mnie myślisz.
Proszę bardzo, no dredziarz by tutaj nie jechał.
O, Wiolu, dziękuję, dziękuję.
Ale daj buzi na filmie.
No nie, nie, nie.
Nie na filmach.
Oni tak poza kamerami, my się już napatrzyliśmy wiele.
No to jest obrzydliwe, nie? Jak oni tak sobie ten język do gardła wsadzają, że...
Dobra, skończ, jedź, jedź.
No dobra, no.
Nie kontynuuj tego, jedź.
Strasznie.
Jesteś obrzydliwy.
No to wy jesteście obrzydliwi, że tak przy nas to robicie.
Tak? Ja mam powiedzieć, co z Karinką robisz?
A wiesz co, ja ostatnio, jak oni się tak całowali, to ja słyszałam takie pyrknięcie ostatnio.
W nocy?
W sensie, że się spierdzie i oni zawsze się pierdzą podczas całowania.
On pierdzi.
Nie, to Wiolka pierdzi.
On pierdzi.
Oni zawsze nas nawzajem się pierdzą, smrody sobie puszczają pod nocha i tak. Odbezpieczają Kinder Bueno. Przyjechali, przyjechali. Graciszem. Karolinka, Jump Park Szczecin. Podobno jest najlepszy park trampolin w Szczecinie.
Tak? A ja nigdy nie byłam na parku trampolin, więc
No.
Ja też.
Bez kitu nigdy nie byłeś?
będę pierwszy raz. Nie, ja też nie.
Boże, jak on jeździ.
Byłeś? A, ty złamałeś nogę na parku trampolin, nie?
Nie złamałem nogę, tylko sobie zwichnąłem, no.
Ja złamałem sobie kiedyś włosy na parku trampolin.
Tak? Ale ten park trampolin podobno jest zajebisty, także no cóż, no możemy wchodzić.
Tak jak ja?
Całą noc tu spędzisz.
Nie, bardziej tak jak ja, bo też jest zielony.
Co ja ci mówiłem o tej masce? No co ja ci mówiłem? Cały czas ci powtarzam, przypominam. To co, jesteśmy na miejscu, wszystko gotowe, już przygotowane, mogę wejść, mogę się rozgościć czy nie?
Co, idziemy tam czy co?
No wydaje mi się, że możemy wchodzić, no.
Mogę się już rozgościć czy nie mogę się rozgościć?
Ja już jestem gotowy, mam za duże spodnie, nie swoje, ale trudno.
No tu, no.
Jump Szczecin?
Tak, właśnie, na Jump Szczecin. Uhuhu, ale skiety macie.
Tutaj jak logo Jordana normalnie, co?
Dredziarz, będziesz skakać, ty to małpa w swoim środowisku w końcu, co?
Podobają mi się te skarpetki, nie wiem czemu, ale mi się podobają.
Specjalnie dla niego wziąłeś ten park trampolin, tak?
No, żeby małpa poskakała.
No, jako
W końcu się wyżył.
A
nagrodę, nie? Że
Ale za
nauczycie mnie salto?
ten...
co nagrodę? Za ciągłe melanży?
Za to, że ten...
I za ciągłą nieobecność na filmach?
A nauczysz mnie salto? Bo ty umiesz. No.
Nauczę cię. Dzisiaj właśnie chciałem was nauczyć salta.
On umie bez trampoliny nawet, skubaniec.
Mogę was nauczyć dzisiaj salta? Jak nie zrobisz dzisiaj salta, to jesteś wata i nie będę miał ochoty w ogóle z tobą rozmawiać.
Ja z kamerą zrobię.
Co, salto?
Tak.
Ta, z kamerą.
To musisz soku z gumi jagód, tak jak ja.
<laughs>
Wypiłeś sok z gumi jagód? On chyba jakiś inny sok z gumi jagód, chyba procentowy wypił.
Nie wiadomo, nie wolno.
Kamuś, dlaczego nie skaczesz?
Czemu nie skacza? Co wy będziecie skakać jak tacy infantylni ludzie przez następne 10 godzin?
Z policji, hop, hop, hop!
Triki z Ameryki pokazuj, jaszczurka.
No właśnie nie umiem, musicie mnie nauczyć.
Ty nie umiesz?
Małpa pewnie umie.
Małpa, pokazuj triki.
Tak? Jakie triki?
No triki, no ja nie wiem jak... O Jezu.
Tak, ulala, jak on to zrobił?
Pokazuj małpa, skacz.
Ale ty jesteś małpiszonem, nie?
Dlatego musimy nauczyć salta.
Dobra, weź ucz jaszczura salta.
On umie, tylko on chyba oszukuje.
No pokaż mi jak. Nie umiem, nigdy nie robiłem.
Ale to trzeba się przełamać po
To naucz go.
Pokaż jak się robi i mów mi jak zrobić i ja spróbuję.
prostu. No i zrobisz za pierwszym razem, bo pewnie umiesz.
Nie umiem.
Do tyłu czy do przodu?
Do tyłu.
Do tyłu, no to musisz się wybić jak najwyżej i pochylić się cały do tyłu i złapać tutaj najlepiej rękami za kolana i zrobić jakby taki przysiad w powietrzu.
No. No to dawaj, no.
Przysiad na butle? To ja mógłbyś pokazać
Dawaj, no spróbuj, jaszczur, na butle.
Ale w zwolnionym tempie, bo tak delikatnie, tak? Czy to wysoko, żeby się nie zabił.
Wyobraź sobie, że to jest wanisz. Wyżej, no.
Jeszcze?
Tak, wanisz masz.
Kark do tyłu.
No teraz.
Teraz?
Tak.
Mówiłem, że zrobi, widzisz?
On umiał to, nie? Wcześniej już, nie? Umiał, kłamie, nie?
Też mi się tak wydaje.
Nie umiem, pierwszy raz robiłem to, naprawdę.
Tak, kłamczuch, kłamczuch,
Nie.
On umie kłamać i każdy to wie.
kłamczuch, kłamczuch.
Kłamie.
Kłamie, ja wiem, że kłamie.
On mnie codziennie kłamie.
Karinka, pokaż, co ty umiesz.
Ja?
No.
Ja to chyba tylko skakanie do góry albo w bok jakiś. Nie wiem.
O Jezu. To jest wszystko, co umiesz? Dawaj salto.
Co ty?
Dawaj salto.
Ja nie umiem.
No dawaj salto.
Nie.
Wiolka, może ty salto zrobisz?
Nie, ja tylko tak. I tylko tyle.
Nie, bo Wiolka się połamie. Co tam? Bieg? Ej, a czemu tak jęczysz? Takie zajęknięcia? To było chore, nie?
Bo napiłem się soku z gumi jagód. No.
Co, coś brałeś przed przyjściem na salkę?
Nie.
Nie? Na pewno?
Tylko sok z gumi jagód.
A gdzie go masz? Ja też chcę. Też mi tak.
Na zapleczu.
Niech mi olej powie, że nie trenuje później.
Ja się nie nadaję do sportu.
Jak to nie?
No nie, ja powinnam tylko leżeć i wiesz, wyglądać, nic więcej.
Przecież skaczesz. I pachniesz, tak? Dobra, więc tak, zagramy w zbijaka. Kto jest z kim?
Ja jestem
Na pewno dredziarz, wybieraj jedną osobę, ja wybieram drugą osobę. Jesteś w przeciwnym składzie ode mnie.
To pierwszego, kogo wybieram, to jest Jaszczurka.
Jaszczurka, to ja wybieram jego.
To ja wybiorę szofera.
Ale szofer kameruje.
Nie, nie gram.
Dobra, to ja teraz wybieram, bo ty wybrałeś pierwszy.
Nie! Ale nie można teraz, ja to się wybieram.
No dobra, to wybieraj. Kogo?
Karinkę.
Jezu.
Byłam dobra w sporcie, przepraszam bardzo.
Dobra, zostańcie tam. Chodź, Wiolka. Musisz rzucić piłkę na środek, nie?
Daj. Dobra, gotowi?
Rzucaj.
Dobra, 3, 2, 1.
Mamy piłkę do Wiolka, ty jesteś ze mną w drużynie. Mamy zwycięstwo jak na razie, także kolejna piłeczka i zostały dwie osoby, na pewno wygramy.
Ja już mam chyba taktykę, nie?
Kasuję ją.
Dawaj, to ty skasujesz! Lamus!
No.
No brakowało!
Dostał.
Nie dostałem!
No Oskar dostał czy nie dostał?
Nie dostałem!
Nie.
Zbijaj ją od razu! Ale się spieprzy!
W locie mi spasował skubaniec.
Co się stało?
No zobacz, co się dzieje, no! Nie umiecie grać w zbijaka, dajcie pograć.
Jak nie umiem, jak ja dwie osoby zbiłem, ciebie i ich tego.
Dobrze, ale zobacz, przerywacie, gracie czy leżycie?
Dobra, Karina, dawaj.
No i taka gra, kurde. Paznokieć mi się złamał i co? I koniec gry?
Wracamy po przerwie.
On chce coś udowodnić.
Jest przerwa techniczna,
Bo Karince się złamał paznokieć.
bo Karince się złamał paznokieć. Karinka, no musisz dokończyć.
Ja już nie mogę grać. Tego paznokcia przez zaraz mi odpadnie.
Także twoja drużyna wygrała, wygrałeś oficjalnie. I koniec siatki. Koniec naszej współpracy.
Złych zawodników wybrałeś, ci powiem.
Co?
Złych zawodników wybrałeś.
Nie, po prostu miałem wywalone. I tyle.
Nie, po prostu przegrałeś, no.
No i...
Ale Wiolka się dobrze ruszała. A nie, to nie Wiolka, to szofer. Podobnych rozmiarów.
<laughs>
Tak, tak dałem kamerę.
Umiem szpagat, bo jestem w ogóle gimnastykiem i umiem też szpagat.
Co?
Nie, jak zrobisz szpagat, to jesteś kurde kozaczek. Robisz szpagat? Jaki popsuł.
Trochę zapomniałem, jak się robi i do końca mi nie wyszło.
Ale ty tak to ja... Wydaje mi się...
Dobra, chodź, chodź, pójdziesz na rączkach do mnie, chodź, chodź. Ja będę tak, taś, taś, a ty będziesz do mnie na rączkach szedł.
Ale ja wylewu dostanę.
No dobra, no to dostaniesz, no.
A, no dobra.
Spoko, nie? Chodź, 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 chodź.
Czekaj, czekaj.
No idź ty słabiaku.
O Jezu.
Bo to za akrobata, co nie umie na rękę.
Bo on już się wcześniej zmęczył, bo przed tym jak go nagrywasz teraz biegał tutaj jak idiota.
Już nie mogę.
Biedny.
Się nabiegał kurde jak wariat.
Ta biedna, a jak widzowie, jak wyłączy kamerę, to mnie zdzieli w łeb i powie, dlaczego tego nie zrobiłeś? Gówniana scena wyszła.
<laughs> Żeby tylko zdzielić w łeb. Żeby tylko zdzielić... Wiesz co będzie, włączę kamerę. Wiesz co, jak włączę kamerę.
Dobra, ale
To sceny nie umiesz zagrać?
Dobra, jeszcze nie włączyłem.
Sceny nie umiesz zagrać? Nie umiesz?
jeszcze nie
Oluś, co sobie zrobiłaś?
Biegłam i się potknęłam i zrobiłam boom.
Już 10. raz dzisiaj.
Spędziliśmy tu dopiero 1,5 godziny, a wy już sobie zrobiliście krzywdę.
Ja już paznokcia złamałam.
Chyba nie dla was, co?
Nie, no bo ja mówiłam, że ja się nadaję do leżenia i patrzenia.
Ja lubię, ale jakoś one tak za bardzo wystają tutaj. Ja się zaczepiłam i zrobiłam boom i to już drugi raz.
Bum. A co z bum bum z jaszczurem zrobiłaś już dzisiaj? Bum bum? Spadnie, nie?
Dredziarz, co ty robisz?
Spadnie na 100%.
Padnie.
Właśnie, to jest fajny sposób na przejście. Idź tam dalej. No właśnie, tu bliżej.
Ale ja miałem piłkę wyciągnąć.
To ciężko tu, cholernie.
Co, ciężko? O nie.
Jezu.
Zepsułeś wszystko.
O nie. Jak ty, dredziarz, tak chodzisz jak małpa?
Ale łatwo chodzi.
Oła! To jest śliskie! Jezu, ja jednak małpą nie jestem.
Dredziarz, uuu!
Uhu! Udało się, yeah!
O wow!
Mam piłkę!
A jesteś słaby.
Ja jestem słaby, on jest po prostu małpą. Ja nie wiem, jak on tak chodzi. Pa, i zrobi to samo. Pa, zrobi to samo.
Powalałem go w głowę i się odbiło i tutaj trafiło.
I co ta ręka wyciągnie?
Głąby, no nie?
Tak wyciągnę.
Nie wyciągniesz.
Wow! Wow!
Są takie grube, że sprężyna pękła.
Co on się przyznaje? Przecież ludzie, od których tutaj to wynajmujemy, się zaraz dowiedzą, że rozwaliliśmy się.
No co, skakałem normalnie, to nie można tak fajnie. Znaczy fajnie jest, ale no chyba nie na moją wagę.
Nie rób antyreklamy.
Ale to ta jest chyba na cięższych, ta jest dla dzieci chyba, bo pękła.
Nie możesz robić antyreklamy.
Ale jedna tylko to tam. Czułem się, że nie wyskakuję w ogóle w powietrze, widzisz, mam nogi na ziemi.
No.
Pa, robię salto.
No.
3, 2, 1. Widziałeś? To jest magia sportu.
Ty to umiałeś już wcześniej.
No nie umiałem, pierwszy raz tam zrobiłem, a teraz się jeszcze nauczyłem bez zaskakiwania.
Tak. Kłamie, nie?
Nieprawda.
Umiał, bo mi
Nie. Ja jakbym umiał skakać na trampolinach?
No jaki ty
Gościu, co ty wiesz o zabijaniu?
Jaki ty jesteś zakłamany, Jezu Chryste.
A ten, umiesz jeszcze jakieś triczki? Czy nie umiesz?
Pokaż jakieś triczki z Ameryczki, no pokaż.
Triczki z Ameryczki, a jak ci pokazać?
No nie wiem, jakie umiesz.
Pa, możesz tak zrobić, że idziesz, patrz, na plecy i...
A umiesz tak? Nie zrobię salta, ty tak nie umiesz. Jak pokaż jeszcze raz, tak? Ja umiem jeszcze lepiej w taki sposób.
Na ciebie to zrobię.
Nie, to ja ci pokażę, jak się takie triki robi. To się robi tak.
A ja umiem jeszcze tak, patrz. 3, 2, 1.
Poczekaj, to ja jeszcze inaczej zrobię.
Nie, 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 to nie o to chodzi, patrz. To się robi tak.
<laughs> Tu zaraz nie będzie sprężyn, jak Jaszczur będzie skakać.
No stary, ja już chyba nic nie robię, bo to się wszystko rozwali tutaj.
Jaszczur, ty jesteś za gruby tutaj.
Jesteś za gruby na te całe wasze skakanie, no. Co mam ci powiedzieć?
Dobra, okej, robimy sztafetę, biegniemy na wprost, wracamy tędy przez grzybka, dzielimy się na trójki, czyli ty, Wiola, ty, no i do wygrania jest 1000 zł. Skład, który wygrywa, dostaje tysiaka. W sensie oni dostają tysiaka na dwóch, wy dostajecie tysiaka na trzech.
Jak to? To my po 300, wy oni po 5?
No tak.
No tak, no.
Co to jest za sprawiedliwość?
No bo ja nie biorę kasy dla siebie.
No ale, no to daj im też po 300.
Nie, dlaczego?
No bo...
A co mi to za różnicę robi?
Właśnie, durniu.
Trzeba było być ze mną w teamie.
A to ja się wybierałem z nimi?
No, debilu.
Dobra, nie chodzi o team.
No ty to dredziarz ciebie wybrał, to mi pretensje do dredziarza.
To nie jest szlachetne. W ogóle nie nadajecie się do niczego, nawet do
Dobra.
Znaczy nie, to zróbmy tak, że jeżeli wy wygracie, to dla mnie idzie
konkurencji.
Dobra, okej, idzie 300 dla niego.
300. O, no, jest porówno.
Nie, ej!
No tak!
Dobrze, niech będzie tak, dobra, gramy.
Nie!
A on co, za kamerowanie ma stać?
No właśnie.
Tak! To daj
Dobra,
Dobra, gramy.
mi 5 złotych!
będziecie się kłócić.
Dobra!
Jesteś gotowy?
Tak.
O shit, jak puszczaj głos,
Pożałajcie!
Pierwsze okrążenie około 10 sekund.
Biegnij, no szybciej!
No lecę, no!
Dawaj, Maniek!
Podobnie czasowo jak on.
Biegnij, Wiolka!
To już będzie teraz opóźnienie. Jezus, jak to wygląda, Matko Bosko.
To twoja dziewczyna!
Biegnij!
Dawaj, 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 stop!
Stop!
33. No to oni mieli po 10 na kółko, ona miała 13.
33 sekundy, pobijcie to, gwizdza. Gorąco, wygramy. Okej, jesteś gotowy? Jesteś gotów? 3, 4, start!
Dawaj. Szybciej! Co tak wolno? Dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze! Lecisz! Dobrze, dawaj, daj, lecisz, lecisz, lecisz. Dobra, jeszcze
Ej, bo
Szybciej, Karinka!
fajnie będzie skakać, ale jednak wiecie szybciej. I słabą technikę miałem, ale trudno.
Wygrają, wygrają przez Wiolkę. Jezu Chryste, jak on jak małpa zapieprza.
Kupił okulary.
Sekund, wygraliście.
No ja wiem.
To chyba było
To wszystko dzięki mnie, ja wszystko
Przez małpę.
A on już biegł?
nadrobiłem, zrobiłem to w 3 sekundy i zgubiłem okulary, nie mam okularów.
Ja tak szybko biegłem, że nie widziałaś.
Wiola, ty biegłaś 14 sekund, dlatego.
On już biegł? Nie biegam 14 sekund, już mnie pierdziel.
Tak, każdy bieg po 10 sekund oprócz Wioli.
Jeszcze raz.
Wy wszyscy po 10, wy po 10, tylko Wiola 13. Tak było.
Tak.
No tak było, no przecież są dowody na tym.
Na nagraniu są.
Co ty gadasz?
Nie ma żadnych dowodów. Zrobiłam wszystko co w swojej mocy. Odczep się.
Kurde. No dobra, macie po 333 zł. Cieszcie się.
A nam dasz coś też?
Ale wszystko bym nadrobił.
No macie za poprzednią konkurencję po 500. Cieszcie się.
O ty kurwa gnoju.
Obejrzałem nagranie jeszcze raz, Karina zostaje zdyskwalifikowana, wasz team zostaje zdyskwalifikowany i nie dostajecie żadnej kasy, bo Karina biegła po tym i dlatego wygraliście. Także...
Wywalone mam w twoją brudną kasę. Nie moja wina, że robicie jakieś dziwne akcje, no.
Możecie sobie, montażysta, przywróć to na nagraniu, jak Karina biegła po tym, zamiast skakać po trampolinie.
Drugi raz przegraliśmy przez Karinę.
Zostały to przedstawione.
Że co?
I wyjaśniłeś zasad do końca.
No wyjaśniłem, Karinka.
Nie, po prostu zostałam zmuszona do czegoś, czego nie chcę robić, dlatego sobie ułatwiłam życie proste.
No i przegraliśmy, ale i tak nadrobiłem wszystko.
Mam challenge. Kto przebiegnie po tej ścianie, dostaje stówkę.
Każdy jest chętny, ja na pewno też jestem.
Kto pierwszy?
Prawda, że każdy jest chętny?
Ale każdy ma tylko jedną próbę.
Jedna próba?
Dobra, po tej ścianie tu szarej?
Tak, po tej ścianie.
To może ja lepiej pokażę, jak to się robi na początku.
Ale z tej strony?
Tak, no.
Może ja pokażę.
Dobra, to może pokaż.
Może ja pokażę.
Lewusie, najpierw ty się zabij, królik doświadczalny to jest...
Ale zaczynamy skąd?
Odkąd chcesz, masz przebiec.
Aha, to lepiej zacznę stąd.
Lecisz, dredziarz.
Nie, lepiej stąd zrobię rozbieg, żeby był większy.
Tak, jakbym miał spać. Żeby nie rozwalić folii.
Dawaj.
A no to też jest racja, ale posuń się, bo nie chcę sobie. Ty to w ogóle co ty tam? Co, żebym ci zabił?
Dawaj, lecisz, dredziarz. No dobra, dostajesz stówę.
Co za chłop!
Dostajesz stówę, teraz ty.
Dobra, teraz pokażę jak to się robi, teraz możecie wy spróbować, ale to jest łatwe, mega łatwe.
Lecisz?
No rozbiegnij się, co ty robisz?
No na pewno z takiej prędkości to zrobisz.
Nie, nie, to jest oszustwo.
Nie, no oszustwo, nie, no tak nie można, panie.
Ale nie mówiłeś o zasadach.
Nie, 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 nie. No dobra, możesz to powtórzyć, ale to nie jest to.
Jak kurde, oszustwo, jak powiedziałeś? Przeszedłem? Przeszedłem, to ty jesteś oszustem w takim razie.
Masz jeszcze raz, wiesz, doskonale wiesz, o co mi chodziło.
Ale nie mówiłeś, że nie można się trzymać. Nie, stuwa.
Dobra, to jest normalna konkurencja.
Nie.
Kasa!
Nie.
Jaszczurka, dawaj, to nie, to jest...
Dobra, biegniesz?
Ale ja nie umiem, bo ja stopy złamałem.
O, próbuję.
Pa, on nie przebiegnie, za cholerę.
A ja też spadnę.
<laughs> Tak już wyszło, ale masz ślady na ścianie od...
Ja też spadnę, ja nie umiem po ścianach, ja umiem tylko po sufitach, nie?
Dawaj, dawaj.
Dawaj, jaszczurka, lecisz! Jaszczur! Nie, spowolniłeś się.
<laughs> Dredziarz? <laughs>
Ała!
Dobra, dobra.
Przestań!
Co robię?
Pamiętaj?
<laughs> Oh yeah, oh yeah. Szoferku, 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 szoferku.
Nie. No weź. Kopa sprzedam.
<laughs> Ała, ała. Szoferku. Uhuhu.
Dobra, no to co? Teraz już jest trzecia prawie, dochodzi.
I lecimy do domu!
Nie, musimy się położyć spać tutaj.
Nie, jak?
No jak, no taki jest film.
Ale co ty noc chcesz tu robić?
No w sensie tak, no.
Przecież my się tu zanudzimy.
Elo, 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 elo.
Ja też zwijam.
Ale no chyba jesteś niepoważny.
Siemandero, elo.
Ale co ja tu będę robił?
Nie, ty też idziesz?
A mam iść?
No nie, masz zostać.
No sam nie chcę.
No ale jak sam? Karina, zostajesz?
No.
A ty?
Ja to w sumie też idę, nara.
Wiolka.
Kamerzysta!
Dobra.
Jutro.
Chociaż nie będziemy tutaj przez ciebie siedzieć całą noc. No rusz!
No chyba...
Jaszczur, chodź! Jaszczur!
To idę jak wszyscy za wszyscy.
No elo.
No chyba jesteście niepoważni.
Siema.
Weź moją kobietę za rękę.
No nie będziemy tutaj spać, ty jesteś niepoważny. Jak chcesz, to sobie tu śpij.
Jak on idzie, no to wiesz.
To ty też.
Tylko
Ale dlaczego oni nas zostawili samego?
Nie wiem.
stary, ja wychodzę, o której jutro się widzimy?
Gdzieś mi tutaj 1000 złotych wpadło, jak znajdziesz, to mi oddaj w domu.
O której jutro się widzimy?
Dobra, jesteście żałośni, nie?
Dobra, a w sumie nie obchodzi mnie to. Przyjdę jak przyjdę. Siema, stary.
To czego się spodziewałeś?
No myślałem, że zostaną.
No to nie woleli w Melinie spać niż tutaj. Ja nie chciałam spać w Melinie, a jak ja chcę tu spać, to oni nie chcą. Taka jest zależność.
Dlaczego tak? No ale to jest nie tak, no powinni zostać, bo nagrywamy film.
No nie wiem, no. No tak, no to jest nie tak.
To już jest bez sensu, żebyśmy tu sami zostawali.
No trudno, no.
Mieliśmy spędzić... Dobra, no w takim razie my też zawijamy, bo mieliśmy spędzić tutaj noc tak naprawdę wszyscy. A się okazało...
Ale było bardzo fajnie.
Było fajnie, ale no tak się nie powinni się tak zachować.
Skakaliśmy trochę.
W sensie powinni tutaj zostać razem ze mną, tak mi się wydaje. I razem z tobą. Powinni chyba ze mną...
Powinni, no ale co?
To co, no zostają tak. Są żałośni po prostu. Tylko kasę zgarnęli i poszli.
No i jeszcze mówili, że coś tam im wypadło, że mamy znaleźć.
Kłamą.
Tak?